Działania Straży Pożarnej polegają na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, no i wycięciu tego.
Czyli zapadła decyzja o wycięciu?
O usunięciu kilku konarów, które mogą stwarzać zagrożenie dla budynku, jak i sieci elektrycznej tutaj, która jest w pobliżu.
No właśnie, ale tu została też uszkodzona chyba sieć elektryczna, tak?
Tak, ale to wychodzi na to, że to jest sieć zasilająca budynek ten tylko i wyłącznie.
Czy ktoś ucierpiał?
Nie, z informacji, które posiadam na chwilę obecną, nie, nikt.
Ale decyzja już jest o wycięciu tu pewnych konarów, tak?
Tak, na pewno mogą one stanowić zagrożenie i dlatego musimy je usunąć.
Mówił?
Starszy aspirant Wojciech Wiewióra, JRG numer 2 KMPSP Jelenia Góra.
Poharatać to i koniec. Tak, poleciało
No ale uważa pan, że powinno być ścięte tutaj?
Tak, uważam, że powinno być ścięte.
To? Jest to zagrożenie tutaj jakieś realne?
No tak, no jest to zagrożenie, skoro odnoga, po której nie było widać, że może odlecieć, spadła, to reszta też poleci.
Ja mam nadzieję, że nic ciężkiego nie mieli.